Cześć, cześć i się macie. Witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a w dzisiejszym filmiku będziemy testować zjeżdżalnie pontonowe we Wrocławiu i będziemy je wszystkie oceniać, więc przechodzimy do filmiku i zapraszam was do oglądania. Zjeżdżalnia Lollipop. Jest to zjeżdżalnia, która została dodana w sumie niedawno, bo niecały rok temu. Wyróżnia się przede wszystkim bardzo ładnym wnętrzem i fajnym lejem przy końcu jazdy. Jest dosyć krótka, ponieważ jej długość wynosi osiemdziesiąt dwa metry. Bardzo lubię tą zjeżdżalnię, bardzo szybka, ale wrażenia są zbyt krótkie. Dlatego tą zjeżdżalnię oceniam siedem i pół na dziesięć. A tak wygląda pełny zjazd. Zjeżdżalnia Blueberry. Ta zjeżdżalnia odznacza się szybkością oraz tym, że można w niej zjeżdżać razem, bez oczekiwania na zielone światło. Jeżeli chodzi o taką zjeżdżalnię, to jest to najlepszy wybór dla rodzin z dziećmi. Czyli w sumie jest dla wszystkich tak naprawdę. Jej długość to jest około sto trzydzieści sześć metrów. Bardzo lubię tą zjeżdżalnię, ale mam takie dwie obiekcje. Pierwsza obiekcja jest taka, że jest strasznie tam ciemno, a druga jest taka, że jest bardzo mało efektów świetlnych, mogłyby być one częstsze, ponieważ bardzo fajnie by urozmaiciły tą zjeżdżalnię. Dlatego zjeżdżalnię oceniam osiem i pół na dziesięć, a tak wygląda cały zjazd na tej zjeżdżalni.
Teraz czas na ostatnią zjeżdżalnię pontonową w Aquaparku Wrocławskim, a mianowicie zjeżdżalnia Speed Onion. Wyróżnia się ona dosyć swoją nietypowością, a przede wszystkim swoją wielką jakby cebulą, takim wielkim lejem, co wygląda jak taka cebula z zewnątrz, a wewnątrz tej cebuli jest taka, jakieś efekty fajne, świetlne i muzyczka też tam gra, więc to jest bardzo fajne. Zjeżdżalnia ta ma sto trzydzieści sześć metrów długości, czyli tyle, ile zjeżdżalnia Blueberry. Ta zjeżdżalnia jest bardzo fajna, jest bardzo szybka, jest taka przyjemna, woda w niej jest taka przyjemna bardzo i oceniam tą zjeżdżalnię dziewięć i pół na dziesięć, a to dlatego, że są do niej bardzo duże kolejki, szczególnie kiedy się jedzie do Aquaparku Wrocławskiego w weekend, to wtedy jest bardzo dużo ludzi i do tej zjeżdżalni są takie duże kolejki, że po prostu, żeby doj-, trzeba poczekać z godziny, żeby być na zjeżdżalni. A tak wygląda cały zjazd na tej zjeżdżalni. Z góry przepraszam za moje nogi, ale ciężko mi było utrzymać telefon przy takich mocnych wibracjach, przy takich mocnych, yy, rzeczach, więc ten najwy-, nogi dlatego też blu-, bluruję, bo jakoś nie chcę swoich nóg pokazywać. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, ale oczywiście was do tego nie zmuszam i widzimy się w następnym filmie już w następny piątek. Trzymajcie się, cześć!